A co się kryje w tym lesie? Zaraz Wam pokażę. Dobiegłem do jednego z moich ulubionych cmentarzy, cmentarzyków wiejsko-leśnych. To jest cmentarz olenderski, czyli osadników olenderskich. Są jakieś pozostałości, nagrobków niewiele, ale jest on magiczny. Zobaczcie, co tu się dzieje. Wchodzimy. Wielkie stare drzewa. Tutaj mamy pozostałości studni i widać już leżące pojedyncze płyty. Tutaj trochę nowszy nagrobek, ale tylko krzyż. No i tu jest wielkie, stare drzewo, naprawdę wielkie. I tutaj jest przepiękna mogiła. Tak wygląda. Tam jeszcze jest druga, ciekawa. Musimy trochę wejść w krzaki. Kasztanowiec. Tutaj mamy drugą mogiłę. No i tak to wygląda. Jak ktoś nie wie, to tutaj nie trafi. Jest cmentarz odsunięty jakieś 100 metrów od głównej drogi. Po prostu kawałek lasu, który wygląda bardzo malowniczo. No zobaczcie. Zobaczcie tego dęba. Przepiękny, wielki dąb, porośnięty bluszczem. Biegniemy dalej.